Witajcie ponownie, kochani. Uuu, w Until Dawn! O cholera, co się dzieje? Kubson dwa razy z rzędu wrzucił odcinek. Ha, ha. Pff, amator. Dobra. Lećmy. Będzie w poprzednim odcinku Until... Nie, zaczynamy od razu odtąd. Zaczynamy od razu od Jessiki. Jeżeli nie wiecie, co było w poprzednim odcinku, to zobaczcie link w opisie. Kurde! Boże, to światło mi tutaj strasznie przeszkadza. Muszę sobie jakieś inne światło ogarnąć. To jest... To ładnie oświetla, ale strasznie mnie też oślepia. No, no, no. No tutaj też od razu będą cię atakować te, te parówy? Aha, czyli tylko było pokazane, hej, Jessica żyje i idziemy dalej.
Ej, ludzie! Ruchy! Musimy znaleźć Majka! No już!
Hej, a, a mam, trochę mam już dość, wiecie? E, może idźcie beze mnie.
Co on pierdzieli?
Nie, nie zostawimy cię, Chris. Idziemy wszyscy razem. Najwyżej Mike poczeka.
O, jesteśmy Ash. No to dobra, jak jesteśmy Ash, to chodźmy aż znaleźć e, Mike'a. Aha, temu się stała krzywda w nogę, tak. Racja, to przez to tak niechętnie idzie. No przecież Mike mówił wyraźnie, jasno i czysto, że zaczekajcie tu na mnie, niedługo wrócę. Mike jest kozak, Mike to jest postać, która przeżyje do końca. Tak mi się wydaje. Mi się tak wydaje. Ciekawe jak będzie, zobaczymy. Zobaczymy taki długi korytarz, I don't like this shit. No właśnie, on sobie drzwi tutaj zamknął od dupy strony.
No i Mike musiał je zamknąć, kurde.
Kurde, Samantha, jakie ty masz fajne spodnie.
Nie no, musi być jakaś inna droga.
O, przez kanały.
Hej, hej! Może tędy?
Hej. Hej.
To znaczy, no, to, to próbujemy?
Innej opcji chyba jednak nie mamy, co?
Nope. A zobacz ty, kobieto, akurat masz item, dzięki któremu... O Boże, no tak, trzeba ciągle trzymać ten. Ty to jesteś jednak. A Chris sobie obok stoi i się patrzy.
Okej, to jest, to jest naprawdę ostatnie miejsce, w którym chciałabym teraz być.
To kto przodem? Może pani.
Ale tak jak mówiłem wcześniej, bardzo bym chciał, żeby Emily jednak zginęła.
Nie jest źle. Jak myślisz, to tunel do sanatorium?
No raczej, że tak, bo niby dokąd?
To są kanały, jak to może być jakiś tunel?
Ale też do jakichś kanałów zeskoczył Mike przecież. Albo coś w tym stylu, więc możliwe, że się tutaj spotkamy z Micem.
Chris, wiem, że jesteś starana, ale musimy się streszczać, okej?
Mikiem.
Staram się aż. Hm.
Huh?
Ach.
Nie gadajcie, że ma te takie buty Eskimosy ta Ash. Ashley, Boże, one są najgorsze, najbrzydsze na świecie. Dziewczyny, nie chodźcie w tym, naprawdę. Od tego się robi płaskostopie. No. Nie, to są jakieś inne, już myślałem, o.
Hej, a chyba powinniśmy to zamknąć, nie? No ale jeśli coś za nami lezie?
Ta, spoko, zamykaj. Ale czas nas goni. Dołączysz za moment, proszę?
Tak!
Okej. Okej, zamknęliśmy. Zobaczymy, czy nam tutaj teraz coś... Oni, oni na bank już nam tak uciekli, że w sumie mi. Oni już na bank mi tak, tak uciekli, że ja pierdzielę i za chwilę, kurde, nie będę mógł ich znaleźć. Będzie, hej, gdzie jesteście? Przecież to była tylko chwila. Gdzie oni mogli uciec tak daleko? Hello there, no. Hello there, man. To jest zbyt ciemno, czarno. Tam są? Ta, tam się coś świeci?
Halo? Kto tam? No kto? Jessica? To ty?
Może to Jessica faktycznie. Zbadam głos, zbadaj głos, zobaczymy, co, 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 co się dzieje. Aktualizacja efektu motyla. Zobaczmy, co ten efekt motyla nam tutaj. E, Ashley podążyła, dobra, Ashley nie, nie zostawiła Chrisa, Ashley podążyła za głosem, super. Kto zostaje w tyle, ten ma aktualizację na motyle.
To jest jakiś obłęd. Jessica. Ugh!
Mm, tylko są nogi.
Jessica, czy to ty?
To nie będzie Jessica, to będą duchy <clears throat> tej. To będą duchy Hany i Beth.
Co to?
A możliwe, że Jessica. W sumie.
O Boże. Nie, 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 nie.
Jessica jak nic. Ja, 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 ja wam to, to mówię, że to będzie Jessica. Tutaj. Jess, ty żyjesz! O mój Boże! Czy ona... O! Czy ona już ma coś z głową?
No to żeśmy zabili pierwszą postać. Zabiliśmy z jedno, jedną z fajniejszych postaci, cholera. Kurde, no i teraz akurat żałuję, że żeśmy tutaj poszli, mogliśmy iść za grupą. Ale to teraz zrąbałem, aż kurde mam ochotę wrócić się z grą. O mój Boże, ale jestem teraz nieszczęśliwy, autentycznie. Ale jestem nieszczęśliwy teraz. Mm, aż mi tak głupio, kurde, no. Josh. Nice.
Wow, świetnie. Kurwa, kurwa, ślepy zaułek. Nie, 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 ja chyba dam radę, dam radę.
Ale to to było głupie, kurde.
To coś jak ścianka wspinaczkowa.
Dasz radę, bo jesteś sprawna babka. Um, to było głupie strasznie, że... E, hej, co to za, za głosy?
Ja idę dalej.
A tak, bo to było tam napisane, że oni potrafią takie te zachowania ludzkie.
Co, naprawdę? W schronisku będzie bezpiecznie. A czy nie lepiej byłoby trzymać się razem? Sam!
No.
E, przepraszam, przepraszam, muszę iść po Majka. Nawet jeśli sama. Tylko tutaj wróć, dobra?
To jest to i chyba tutaj... Yy, a skocz, bo jesteś kurde sprawna babka, a nie. I tutaj chyba się właśnie... Tak mi się wydaje, że się rozpoczyna yy, coś takiego, że... Że, że, że będziemy musieli bardzo uważnie wybierać e, okrężna droga, skocz do półki, a skocz do półki. Tylko żeby się nie wracała, nie? Dobra, nie, jest okej. Tylko tak trochę w zwolnionym tempie skaczę. E, skończę myśl, bo tak mi ciągle przerywają.
No dajesz.
Sam sobie przerywam.
Kurwa, dajesz.
E, kurde, dajesz. Um, wydaje mi się, że tu jest, e, rozpoczyna się ta akcja, sytuacja, gdzie będziemy dokonywać wyborów odnośnie przeżywania postaci. Że, że to tak ujmę. Nie boimy się, to tylko jakieś tam głupie. Ten dźwięk mi się nie podoba i tutaj będzie coś zaraz.
Halo?
No właśnie, za chwilę będziesz uciekać.
Ja tu nie chcę być. Idę stąd, bo tutaj będzie znowu ten potwór. Dusza. Okej. Troszkę się zląkłem. Zamknięte? Ale masz jakieś wiosło, czy to, to łopata, dobra. Okej.
Ach, dalej, dalej, poradzę sobie.
Ty to jesteś sam, kurde, Samantha. No i drzwi się za tobą zamknęły. I co ty teraz zrobisz?
Hej, tutaj! Proszę!
Odcięła mu głowę łopatą. Co za dźwięki, chyba... Chyba coś się zepsuło. Głowa tam leży, hehehe, poszukajmy. Dobra, a czy dźwięki już wrócą do normy? W poprzednim odcinku w Until Dawn. Okej. Nie to miało wejść. A co miało wejść? Właśnie, co z tym, kurde, matem? Też, kurde. Ech. Strasznie mi szkoda tej Ash.
Mike, brakuje klucza do kolejki.
Josh, on musi go mieć.
Kurde, no.
Nie ma go!
No smutno mi, kurde, że, że ona zginęła.
Spóźniliśmy się.
To coś zabrało go do kopalni.
Czekaj! Stój! Ja pierdolę, kurwa, co to jest?
Dorwę ten klucz prosto z sypialni tej poczwary, a potem wszyscy stąd spadamy.
Czy on ta, tak mówił na odcinku? Nie, inaczej to było. On głowę stracił, źle tutaj pokazali.
Wow. Poszukajmy wejścia do gniazda tego kutasa.
No generalnie, chyba że już nie miałeś amunicji w pistolecie, to, to okej, to mogłeś go tam zostawić, ale generalnie ja bym tam tą łopatę bardziej chyba. Chociaż... A temu co, co, co jest z głową?
Co się dzieje z tym dźwiękiem? Czekajcie, ja to muszę uruchomić jeszcze raz, bo, bo widzę, że kurde, no, no jakaś lipa się dzieje po prostu. Zobaczcie, kurde, w ogóle nie, nie ma żadnych dźwięków. No i, i muszę to jeszcze raz zrobić, po prostu muszę wyjść z gry i odpalić jeszcze raz. Dobra, już, już jest dźwięk. Już jest dźwięk, już wszystko, kurde, tutaj normalnie rozmawia. Mi się wydaje, że on się zmienia w tego, w tego, tego. No, mówię wam. On się zmienia w tego całego Wendigo.
Mam wątpliwości, czy w ogóle te sesje jakoś ci pomagają.
On nadal rozmawia z Joshem?
Nie słuchasz mnie, przez co sprawy trochę się zjebały.
<laughs>
Teraz już cię opuszczę, Josh. Czas, żebyś zrozumiał, że są rzeczy straszniejsze niż wytwory niezrównoważonej wyobraźni użalającego się nad sobą rozpuszczonego gnojka! Było tak wielu, którzy się o ciebie troszczyli, bo chcieli ci pomóc! Ale ty na każdym kroku musiałeś odpychać ich od siebie.
Tak, oczy mu się robią, no, no, no. On się też zmienia.
I teraz jesteś całkiem sam. Chociaż sądząc po odgłosach, długo sam nie będziesz. Nie, długo sam nie będziesz. Oddychaj głęboko, Josh. Oddychaj.
Teraz będziemy grali Joshem or shit. To jest niemożliwe. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Biją. Znamy to? Znamy to? Znacie to? Piszcie w komentarzach, wiecie co to jest?
Odwalcie się ode mnie!
I za chwilę się z nimi spotka twarzą w twarz.
Nie żyjecie! Zamknijcie się!
Będzie miał zwidy jakieś i będzie je widział. Martwe.
Nie ma was!
Tak mi się wydaje.
Manipulowałeś nami. Jesteś tchórzem. Do reszty ci odbiło.
Podoba Tak. Podoba im się. Nie możecie mi rozkazywać. Nie żyjecie, nie będziecie mną sterować. Nie będziecie mi już nigdy więcej rozkazywać.
Czas Josha dobiegł końca.
Okej. Okej. Ufam wam.
Skończył nam się czas.
Ufam wam. Ufam wam.
O! Chodzimy Joshem.
Nie, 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 nie. To się nie dzieje.
Byłyśmy tu całkiem same.
Jaki głos, taki jak demon.
Nie, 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 tylko nie to.
Całkiem same. Ale już jesteś z nami. Z rodziną.
Zostawcie mnie w spokoju! Idźcie sobie!
Czemu nas nie uratowałeś, Josh? Czemu chciałeś naszej śmierci?
Chciałem, żebyście umarły. Przysięgam.
What the hell?
Nie!
Ha, dał w ryj jakiejś wielkiej świni, no to to...
Proszę, proszę, nie. Nie, nie, nie możecie.
To jest obleśne.
Nie możecie mi rozkazywać.
Tego właśnie chcesz?
Nie! Nie! Czemu to robicie? Zostawcie mnie! Czemu to robicie?
Czemu nas nie uratowałeś, Josh? Czemu chciałeś naszej śmierci?
<laughs> I o co tutaj chodzi? O co chodzi z tą chałupą?
Trudno uwierzyć w to, że to coś było kiedyś człowiekiem.
Ta. Może górnikiem.
A może pracownikiem sanatorium?
A może...
Dzieje się tu tyle pogiętych rzeczy, że wcale by mnie to nie zdziwiło.
Jakich dokładnie rzeczy?
E, ktoś chwytał Wendigo, przypinał je pasami i... Mówię, widziałem masę chorych rzeczy.
Rany.
No właśnie, oni byli tam...
Pewnie się wydostały, kiedy wysadziłem cały ten burdel.
No, no, dobry ruch.
Oni tam, kurde... O, myślałem, że Mike'iem chodzimy. Cholera. Lubię nim grać. Um, chore gówno tam, tam, się, tam się ogólnie działo. To jest totem. Zobaczmy, co nam powie totem. Czemu masz rękę we krwi? Dom się pali. Czyli będziemy musieli coś zrobić z domem. Te, też nie wiem, te, ten totem raczej nam chyba dobrze podpowiada.
Dobra, wchodzę tam.
O, chodź, wszystko gra.
Na pewno?
A jeszcze żyje.
Wielu tak mówiło.
O kurwa.
Nie czuję już palców.
Fajnie wygląda zmoczone ubranie. Elegancko to zrobili. Kurde. Ta gra jest mega ładna. Uwielbiam ją. Moja ulubiona. Oceniam dziesięć na dziesięć. No dobra, dziewięć na dziesięć, bo zginęła Ashley. No w sumie prze, przez moją głupotę, no to. Dobra. Jestem ciekaw, czy będą o niej pamiętać. W sensie, czy na przykład Chris powie, gdzie jest Ash? Musimy ją znaleźć. I znajdą właśnie, kurde, korpus bez głowy. Ech. Przerąbane. Facet. <clears throat>
O, o.
Zobaczmy, co nam się zaktualizowane. Zaktu... <laughs> Sam nie udało się znaleźć informacji o Hannah. Super, mieliśmy szukać jakichś informacji?
Jezu. Ona... Jezu.
Hello there!
Widzisz to? Ciała.
To jest dziadek bez głowy.
Sporo ich. O.
Kurde, no nie widzę tam, co jest, bo mi światło tam strasznie.
O Boże.
O, i jest...
Chyba się pożygam. E.
Jest głowa Ashley.
E. Stój, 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 stój. Czekaj, czekaj, czekaj. Chyba coś widziałem.
Zaraz jej tutaj wyskoczy coś, coś na mordę.
Josh!
Nie możecie mnie oskarżywać. Nie możecie, nie będziecie, nie będziecie mną sterować.
Hej. Hej, Josh.
Już nie będziecie mi więcej rozkazywać.
Josh? Stary?
Nie będziecie, nie będziecie mną sterować. O, okej, okej. Ufam wam. Ufam.
Ciekawe, jak on ich teraz widzi. A może to było to ufam wam, ufam wam. Właśnie.
No nie wiem, chyba odleciał. Josh!
M- M- Mike?
Josh! Człowieku!
Człowieku.
Nie, nie bij mnie, proszę.
Bo odpłynąłeś jak cholera. Full metal jacket.
Myśleliśmy, że już po tobie.
Ej, chodźcie, spieprzajmy stąd.
Okej. Josh, czy masz ze sobą klucz do kolejki?
O, t, t, ta.
Czy, e, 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 mam.
Ach, dobrze.
Widzicie to?
Widzisz to.
To wyjście na powierzchnię. Ruchy.
<laughs> Josh jest taki, taki straszny ułom.
Nie ma opcji, żeby Josh się tam wspiął.
Okej. Podsadź mnie, to polecę powiedzieć reszcie, że wszystko gra.
Dobra, jasne, okej.
Wróćcie z Joshem drogą, którą przyszliśmy do schroniska.
Uważaj na siebie.
Tak, wy też.
A, no nie wiem.
Dobra, idziemy, pojebańcu jeden.
Zbeształ go, kurde. Okej. Josh, weź no przyspiesz kroczku. Ta głowa B, no Boże, jeszcze mi tak nadal głupio z tym, co, co zrobiłem.
Nie musiałeś, nie musiałeś bić mnie tak mocno.
Przepraszam.
A, tak, e, przepraszam za to, stary, ale myślałem, że zabiłeś Jess. Sorry, okej.
Sorry. Lepiej by to brzmiało przepraszam. Czekajcie, bo tutaj jest głowa Beth. Tylko nie wiem, czy tam, czy, czy tutaj. Mogę coś tutaj zrobić? Nie.
Nie chciałem, żebyście umarły.
Kurde. No dobra, no cóż, no trudno, Jezus. Stało się. Źle wybrałem i, i proszę, i się stało. Ale o to tutaj chodzi, żeby dokonywać wyborów, nie? Nie podoba mi się to, to wejście do tej wody. Tutaj była nieprzyjazna główka tego Wendigo. I za chwilę z wody wyskoczy. Ja wam to gwarantuję. I prawdopodobnie porwie Josha. Za chwilę będzie taki, taki dźwięk, taki wiecie, taki straszny, <laughs> straszny dźwięk i voice acting źle brzmi, ale będzie taki właśnie dźwięk i a widzicie, no coś tutaj płynie, ziomek, a ty tego nie widziałeś? Nie wiem.
Nie jesteś prawdziwa! Nie jesteś!
Co? Co to za chore gówno, dobra, czyli Matt też żyje. Cholera, kochani, ale tutaj w tym odcinku się działo. Dobra, gramy dalej w sumie. Krótko dopiero to, to trwa. Dawaj dalej, dawaj dalej. Jeszcze żeśmy ucięli tam trochę odcinka. Lecimy, lecimy. Miałem kończyć, ale nie, ale lecimy, bo mnie to interesuje, to co tutaj się dzieje. Co kurde, czyli to była albo B... Nie, to była Hanna, bo w sumie nawet nie pamiętam, która była która, bo były tylko przez chwilę. I to, to była ona.
Je- Jess? To, to ty? Chryste, Jess. Co ci się stało? To kurwa cud, że ty jeszcze żyjesz.
Będzie żygać.
Ta.
Jakim cudem się tutaj znalazłaś?
Mike, ja... No... Coś tam sobie robiliśmy.
Coś tam sobie robiliśmy.
Potem to... Nie, nie wiem.
Co?
Nie wiem. Stałam przy oknie i nagle widziałam szkło i śnieg, a potem jakieś dziwne coś. Kurwa. Zaczęło mnie ciągnąć i trafiłam tutaj.
Jezu.
O Boże.
Możesz iść?
Tak.
Chodź, Jess.
No to chodźmy. To chodź, Jess. Tylko wiedzcie, że nie jesteśmy tutaj sami, dobra, ale wolałem się spytać, co się stało.
Patrz na to. Coś się tutaj zawaliło.
To akurat ja.
Co?
Wpadłam przez ten dach.
Z takiej wysokości? Jezu.
Cud, że żyjesz! Jeszcze i tak, kurde, powtórz.
No to jesteś dwoje.
Co?
Ja spadłem tutaj z cholernej wieży przeciwpożarowej.
Bez jaj.
On chodzi jak takie zombie. <laughs> Ale do, do, takie dobre ujęcie było. If you know what I mean. <laughs> Jeśli wiesz, co ja znaczę. Okej. Chodź, Jess, nie gadaj. Matt w ogóle sobie, kurde, zapierdziela szybko. Olać Jessica. Idziemy. O Jezus, znowu się spotkam z tym frajerskim czymś. Mogę tutaj coś zrobić? Nie. Chodź. Chodź, Jess, chodź.
Gdzie teraz?
Wyprzedź. Nie będziemy się chować. Chociaż, no i znowu, kurde, myślę, że mo- mogłem źle zrobić. I teraz złapię Jess i... No giną mi te ludzie jak mrówki, kurde, no. A co, a co jakbym się schował? A co, co jakbym się schował? Wyważ. Może trafisz na Majka i innych przyjaciół. Bateria mi się kończy w aparacie. Przepraszam, jeśli zniknę nagle. I teraz będzie... Nie ruszaj się. Dobra, uciekł. O, jest, kurde, schronisko.
No nieźle. Dobra, ale tutaj już widzę, że jest Samantha, tak więc wydaje mi się, że możemy się pożegnać, kochani. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Mi się osobiście bardzo fajnie grało, bardzo mi się podobało to, co się dzieje w końcu w tej grze, ale nie podobają mi się moje wybory. Zginęło nam trzy osoby. Josh, wydaje mi się, że to było nieuniknione, żeby on zginął, bo nie miałem żadnego wyboru, co mógłbym zrobić. Natomiast wydaje mi się, że mogłem uratować i Jessikę, i e, Ashley. Gdybym przy Ashley poszedł za grupą, a przy Jessice bym się schował i byśmy się po prostu nie ruszali, to potwór by sobie poszedł dalej. A, no troszkę zrąbałem, no ale trudno. Taka jest gra, taka jest gra, takie jest życie. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, elos.